Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, druga kawa, Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest Anna Rapp, pomysłodawczyni, inicjatorka nagrania teledysku Opole is also happy.
Pomysłodawczyni nie do końca. Pomysłodawcą był Pharell Williams, a in, y, inspiracja powstała od prezes Opolskiej Blogosfery Kulinarnej Małgorzaty Adamskiej. Ja zajęłam się po prostu realizacją, czyli wcielenie, wcieleniem pomysłu w życie.
Czyli Opole chciało zrobić to, co mają już inne miasta, które także wzięły udział w kręceniu podobnych teledysków.
Ta, tak naprawdę to Opole chciało pokazać, że tu także można, że mamy możliwości, mamy zdolnych, kreatywnych ludzi, którzy tak naprawdę potrafią się zjednoczyć, potrafią porwać serca Opolan i zrobić coś, co możemy oglądać.
I premiera tego była w piątek i można dzisiaj powiedzieć, że się udało?
Można powiedzieć, że bardzo się udało. Jesteśmy bardzo mile zaskoczeni wszystkimi opiniami, które słyszymy po prostu na temat naszego filmu, na temat naszej pracy.
Taka jedna z najpoważniejszych opinii to Tomasz Raczek, który powiedział, że to świetna promocja miasta, najlepsza chyba jaką widział, tak?
Tak, byliśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni, dlatego że kilka godzin po emisji teledysku w sieci rzeczywiście pan Tomasz Raczek na swoim profilu społecznościowym napisał, że bardzo mu się podobał nasz film i rzeczywiście uważa, że to jest najlepsza promocja miasta, jaką do tej pory w ogóle widział.
Są jeszcze sygnały od takich znanych osób, które też pozytywnie się wypowiedziały na ten temat?
Tak, takich sygnałów dostajemy bardzo dużo. Między innymi wczoraj miałam wiadomość od jednego z czołowych polskich muzyków, że widział, bardzo mu się podoba i że będzie pamiętał, jeżeli będzie przygotowywał kolejny klip.
I przyjedzie do Opola go nakręcić.
Być może tak.
Ile już osób obejrzało ten klip w, w internecie?
Jest mi bardzo ciężko powiedzieć, ponieważ klip jest rzeczywiście na, cały czas na bieżąco oglądany. On był wypuszczony z dwóch niezależnych od siebie kanałów i myślę, że około czterdziestu tysięcy ludzi go już na pewno zobaczyło.
To jest bardzo dobry wynik, jak na piątku to ile mamy dni? Chyba z cztery, tak?
Tak, a zważywszy, że Opole jest jednak dużo mniejszym miastem niż na przykład Kraków czy Warszawa.
Czyli można powiedzieć, że jedna trzecia Opolan już obejrzała.
Zdecydowanie tak.
Dobrze, recenzje są, są świetne, ale też są takie, które są krytyczne. Spotkaliście się z takimi?
Tak, bardzo dużo ludzi krytykuje pomysł, ponieważ w ogóle zaczęły się bardzo negatywne opinie pod naszym adresem kierowane, dlatego że ktoś myślał, że my wzięliśmy pieniądze, wydaliśmy.
To nie wzięliście żadnych pieniędzy?
Nie, ale jeżeli ktoś znajdzie się ktoś, kto chciałby nam zapłacić, to my chętnie przyjmiemy. Zrobimy drugą wersję, już na pewno lepszą, dwudziestoczterogodzinną na przykład. Ale Bardzo szybko postarałam się uciąć te wszystkie negatywne opinie i rzeczywiście od momentu, kiedy napisałam, że projekt jest całkowicie społeczny, inicjatywa oddolna, od Opolan ta inicjatywa wyszła, wtedy rzeczywiście przestały się głupie komentarze pojawiać w internecie.
Mhm. Ja spotkałem się z taką opinią też, że to jest lepszy film promujący Opole niż wszystkie filmy promocyjne, które nakręcił Urząd Miasta. Czy, czy które powstały na potrzeby Urzędu Miasta na zlecenie.
Na zlecenie Urzędu Miasta. No, Urząd Miasta jakimi swoimi kryteriami wyboru się zawsze kieruje. My tego nie negujemy, nie podważamy, nie będziemy krytykować. Natomiast my zrobiliśmy to, co nam w duszy, w sercu grało i zrobiliśmy to tak, jak uważaliśmy za stosowne.
A ktoś z urzędu na przykład miasta wziął telefon, zadzwonił do was i powiedział, no chcielibyśmy to wykorzystać, nie wiem, do promowania Opola.
Nie.
To numer chyba, numeru nie, nie, nie będzie ciężko <laughs> znaleźć. Polecamy urzędnikom w ratuszu, może pójdą tą stroną, w tą stronę.
Być może. My jesteśmy otwarci na współpracę, jesteśmy otwartymi ludźmi, którzy mają pasję, zapał i bardzo chętnie możemy coś jeszcze więcej zrobić.
Jak opowiedziałaś o tym, jak powstała inicjatywa, natomiast kto zrealizował to od strony już takiej technicznej, filmowej?
Od strony filmowej wszystkie zdjęcia wykonał Wojtek Mandela, znany w Opolu i nie tylko. Wojtek w zasadzie ostatnio więcej pracuje poza Opolem niż w Opolu. Jest to bardzo dobry operator. Decyzja o tym, że to zrobi Wojtek, była moja, natomiast no, przekonać człowieka tak zapracowanego do tego, żeby poświęcił dwa tygodnie swojego życiorysu tak naprawdę na zabawę, wydawało mi się, że będzie ciężko, natomiast no, Wojtek też ma dobre serce i zgodził się w zasadzie bez większych trudów, oporów.
Bo to nie jest tylko jeden dzień zdjęciowy, tylko także no, dwa tygodnie montażu, co jest trudniejsze chyba.
W zasadzie tak, montaż już trwał równolegle, bo my całą akcję, najwięcej zdjęć powstało dwudziestego piątego stycznia przy szesnastostopniowym mrozie. Natomiast później dogrywaliśmy już jeszcze poszczególne grupy, które nas zapraszały do, do, do swoich siedzib, bądź umawialiśmy się w jakichś specjalnych miejscach z nimi. I te zdjęcia już powstawały w ciągu tygodnia. Także Wojtek, pierwszy materiał, który nagraliśmy w sobotę, od razu przekazał montażyście Adrianowi Czopikowi i, po, i później sukcesywnie mu te materiały dostarczał.
Ciężko było zachęcić ludzi, by wzięli udział w kręceniu teledysku przy minus szesnastu stopniach?
Przy minus szesnastu stopniach pojawiło się prawie stu Opolan. Ponad stu Opolan, tak jak wczoraj zerkałam mniej więcej na te grupy, które tańczyły. Myślę, że to jest wielki sukces przy takim mrozie. I wcale nie było ich trudno porwać do tańca, co zresztą widać w teledysku. Specjalnie zostawiliśmy takie sceny, na przykład pani, która przypadkowo przechodziła i na początku Strasznie zdziwiona była, co my w ogóle wyprawiamy.
To jest na, na rynku chyba takie ujęcie, jak, to, jak sołtys, sołtys, sołtys Brzezia tańczy wokół, wokół latarni, a pani stoi i wyraźnie zdziwiona jest jego zachowaniem.
Jest na rynku, <laughs> po czym zaczęła z nami tańczyć. Jest wyraźnie zdziwiona, po czym słyszy muzykę, widzi kolorowo ubranych, radosnych ludzi, którzy też pod, podrygują w takt muzyki i rzeczywiście włączyła się do zabawy.
<laughs> Czyli pełen, pełen spontan. To nie było tak, że ludzi trzeba było siłą jakby zaciągać do kręcenia teledysku, tylko sami się zgłosili, tak?
Ludzie się sami zgłosili, ale było też dużo ludzi właśnie takich przypadkowych, jak pani, o której przed chwileczką mówiliśmy. Podobna sytuacja była w Labie. Tam też tak naprawdę dwie osoby czekały na nas, pozostałe nie dotarły z powodu pogody. A przypadkowo osoby, które przyszły sobie po prostu na lunch, zaczęły z nami się bawić, zaczęły z nami tańczyć.
Mhm, mhm, mhm. Jakie będzie wyglądać dalej życie Opole is also happy? Czy to jest tylko udostępniane na Facebooku, YouTube, czy, czy są jakieś pomysły na inne wykorzystanie tego?
Nie mamy w tej chwili pomysłów na inne wykorzystanie. Założenie zrobiliśmy do tego, to, żeby wykorzystać to na Facebooku, tak, jako Opolska Blogosfera Kulinarna, jako jeden z materiałów opolskiej blogosfery. Natomiast jeżeli ktoś będzie chciał zainwestować, doinwestować ten film, zrobić z nim, z niego jakiś materiał swój promocyjny, to myślę, że jak najbardziej przemyślimy tą opcję.
Hmm. Super, to wypada chyba pogratulować.
Ja bardzo dziękuję w imieniu i Wojtka, i Adriana, i Tomka, który rzeczywiście nas bardzo logistycznie tego dnia wspierał.
To zapytam jeszcze o, o to, co trolle piszą na <laughs> forach w internecie. Eee, słaby film promocyjny, bo nie ma wieży piastowskiej, nie ma amfiteatru, jeszcze czegoś tam z Opola nie pokazano.
To wszystko było w pierwotnym scenariuszu, natomiast szesnaście stopni mrozu i jednak jakby nie było, nasz prywatny czas, który poświęciliśmy, żeby nagrać ten film, po prostu uniemożliwiły nam takie działanie.
Mhm.
Natomiast no, gdybyśmy mieli co najmniej trzy tygodnie na zdjęcia, moglibyśmy to wszystko pokazać.
Natomiast wydaje mi się, że lepsze jest jakby pokazanie ludzi, którzy się cieszą. Pokazują, że w Opolu jest fajnie niż, niż znowu te zabytki, które są we wszystkich folderach.
Ale takie, takie było też nasze założenie. Nam bardziej chodziło o to, żeby pokazać radosnych, otwartych, mających poczucie humoru, poczucie rytmu Opolan, niż Wieżę Piastowską i amfiteatr.
Czyli Opolanie są happy i nie muszą mieć kompleksu wobec Wrocławia, Krakowa czy innych miast.
Opolanie są szczęśliwi, radośni, mają duże poczucie humoru i świetny dystans do siebie i myślę, że no i są pełni po prostu zapału. Jest bardzo dużo ludzi, którzy do tej pory do mnie się zgłaszają, mają różne pomysły na kolejne inicjatywy i chcieliby i mają już pomysły na kolejne teledyski.
I jeszcze chcieliby wziąć udział w teledysku.
Jeżeli w Opolu jeszcze znajdzie się ktoś, kto będzie chciał prowadzić tego typu akcje, to myślę, że nie tylko Happy Opole, ale powstanie wiele, wiele różnych innych ciekawych produkcji.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Czekamy w takim razie na tę produkcję. Moim gościem była Anna Rapp, współorganizatorka kręcenia teledysku Opole is also happy.
Dziękuję bardzo.
Za rozmowę dziękuję Maciej Nowak. Zachęcam do oglądania teledysku i e, lajkowania profilu Drugiej Kawy, bo zbliżamy się już do tysiąca.